Jo, siemano widzowie. Kolejny odcinek na dworze!
Siema.
Siema. Francesco, subujcie jego kanał, bo aktualnie mam mniej zasięgów.
Ja mam jeden suba, proszę.
<laughs> No, ty, no to jest tak samo, jakbyście prosili jakiś prosów o najlepszy.
Creepy wygląda.
Ej, weź.
Tam jest taki murek.
Ej, weź przybliżenie.
Rozumiesz? To jest taki murek, rozumiesz?
No ja przybliżam. Jakieś nanopikseli. <laughs>
To jest taki murek, widzisz?
Ej, tam coś białego, jakaś kropka.
Taki murek biały.
Coś tam do... O, tam. Co nie?
Jak to wygląda, jak ktoś by tam stał.
No. Chodźmy dalej.
Co to za litera G? No G. No G.
Muszę tam... Normalnie freestyle. To jest niemożliwe. Fuj, jakie ciemno. No wiesz.
Widać mnie?
<laughs> Co ty? Widać je? A on takie, jak ten memu, jak w tym memu. Zbyniu, widzisz je? Na 100% znacie ten mem. Pa, pa, pa. Ej, oświet tą literkę.
O.
Ej, ja muszę się przy...
Kurwa, jak to.
Coś tam faktycznie...
Widać mnie?
Tak, <laughs> ja! Dobra, chodźmy dalej. Już minuta 25 minęła. Przy pierwszej miejscówce. Ej, tutaj kanalizacja, nic ciekawego.
Nic nie ma. Nie widać mnie.
No, za ciemno.
O, to trochę ciemno.
O, to jest dobre.
Jeszcze na mordę ktoś tu wyskakuje.
Ej, to było creepy. Ja się dygam trochę, muszę.
I teraz takie uciekam, spierdalamy stąd.
Ej, ten szum też jest creepy.
Do chałupy. No, tak jak był wieczór, noc taka creepy. Taka totalna noc.
Ej, to...
Taka 24 w nocy.
O kur... Chłopie! To...
Nie, tam są lampki, przestań.
O Jezu, jakie zamazane! Pa! Pa, pa!
Widać mnie, no widać mnie.
Jakie to jest zamazane, chłopie! Ja, widzowie! Bekę ciśniemy, a tu jakiś horror odcinek. W ogóle moi koledzy się pytali, czy nagrywa straszne filmy.
Ale co to jest?
Ja mówię, nie. Tymczasem Kajtek. Dzisiaj zwiedzamy ciemne miejsca. <laughs> O, w ogóle. I co?
No McDonald's, Mac.
Mak?
No tam była Mac. Zobacz. No McDonald's.
Maka. Maka mamy.
No McDonald's.
Ej, patrzcie, McDonald's!
No McDonald's.
McDonald's Delivery. Poczta McDonaldowa?
Bo paranormalne.
No Jezus, paranoja!
Mnie ciekawi, jak wygląda w ciemności ta beczka przy nas.
Ej, współczuję sąsiadom, którzy pewnie teraz pod łóżkami im stoją wystraszeni, bo mówią, co to za odgłosy o takiej godzinie z dworu. Dobra.
I mnie ciekawi, co to jest w tej beczce.
Ej, ja się tykam.
A, woda.
A, to chodź tam.
Dobra.
Jak? Jak to jest...
Szkoda, że nie ma wodoodpornej, bo mam gorzej.
No.
A brzydka woda.
To może chodźmy gdzieś na pole, tak. Dawaj.
A tu nic nie, a na polu nic nie będzie widać.
Na polu to tak, kurde, jak buzi gęba. O, mój ojciec w ogóle przyszedł. Idziemy?
Gdzie?
Do ojca.
Dobra.
Dobra, to widzimy się, jak dojdę do ojca.
Chodź.
Widzowie, pies nam zaszczekał i się tak wystraszyliśmy.
Zamknij się. Patrz.
Patrzcie,
Pokazałem to, pokazałem.
zakonnica.
Zakonnik.
<laughs> Tak, ten pies wygląda jak zakonnica.
Patrz, zobacz, jakie mam zimne.
Pirat, co?
Zmarzły ci?
Nie, bo ja mam tak tylko jedno.
Kurwa, ty masz ładnie.
No i trzymam sobie telefon, a telefon jest ciepły, bo grałem się.
Kurwa, zamknij.
Ja się tak dygam, ja nie stoję krótki. No ty aż lata.
O, fuck.
O ja dawaj tam.
Jakie freaky.
Ja pierdolę.
To jest otwarta szyba.
Ja ja to jest niemożliwe.
Albo wyłamana.
Jakbym miał tam gębę wsadzić, to bym umarł ze strachu.
Patrz, z drugiej taki duży pająk. O cholera.
O ja pierdolę, większy od okna.
I coś tam bierze. Tarantula. Bierze cię.
Co ty, zombiaku jeden? 4 minuty już zmarnowałeś naszego filmu, ty.
Chodź.
Ty ogórasie.
Ja podchodzę,
O ja pierdolę.
a, nic nie ma.
Nie ma?
Otwarte. Niklas gada.
Nie, nie. Ja pierdolę.
No ty cyka.
Kurde.
Ja się nie cyka.
Ale mi gęba marznie. I...
Nie, jest zimno, jest cieplutko, tylko w ręce zimno.
Ej, panie, to jest okien w ogóle.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, sześć.
No.
Tu jest 9.
Chodź. Ej, dawaj te duże, te opuszczone.
A to nie jest opuszczone, bo tu na Wielkanoc chyba byliśmy.
Serio?
No.
I co tam było?
To było, to święcił nas.
Ja tam są. Ja tam są.
Tylko cię chyba nie było.
Ja tam są ludzie, chodźmy. Ty idziesz.
Możemy tam.
Ale ja nie jest.
Ja się nie boję. Możemy przez pole przejdziemy.
Ej, nie no, dawaj.
Chodź.
OCB!
O kurwa. Jak się...
Wystraszyłeś my, a my tu latamy. On pewnie... Kur...
Nie? O, this. O kurwa, to będzie.
A ten robi... A!
A jumpscare.
On robi... Ja nie, ja, kurde. Jak to... Ej, ale tam to chyba... Tam, ja tam nie idę, tam są takie krótkie kąty.
Patrz.
Kurwa, gęba a co to takie białe? Aha, bo to są takie zaklejone.
Leksa. Leksa.
Jak tu nikogo nie ma, może być tamtej. Ja idę, ja się nie ma nikogo. Tu nikogo nie ma.
Ej, nie stój po krótkich kątach. Jakie to jest? Nie ma.
Nie. Nie ma.
Ej, to dawaj tutaj jeszcze. Ej, w ogóle zobaczmy, czy ludzie o tej porze łażą. Jak ten film się kończy, to ja idę.
Zimno jest.
No.
Mi w ręce zimno, mi w twarz nie jest zimno właśnie.
A mi w ręce też, on tak już...
A mi w ręce tylko. No, mi...
W twarz to da się wytrzymać, ale w ręce to tak, kuźwa.
No, twarz to mam taką cieplutką dla mnie.
Dla mnie jest taka normalna, tak jakbym był w domu, co nie?
O, mam fajne miejsce.
Jak dotykasz rękami, to ci się twarz już od razu...
O kurwa, mam fajne miejsce.
O, jasne. Ej, za?
Tu się da wejść.
Sorry.
Tu można wejść na skrytkę.
Sorry za tą kupną grafikę, bo to jest taka kupa, ta grafika to jest kupa, ale to jest noc. Widzowie, to jest 20. No, 20 na dworze łazimy.
Nie, 19 jest.
Szacun. Nie, już 20.
A.
Pokazać?
O, patrz,
19:50.
prowizoryczny dach. Leksa.
Ja kurde. A u ciebie coś jest?
Nie, a we...
Mam? Ej, bo... Ej, pamiętasz tam ten pokój z G? On był taki creepy.
Który pokój?
No tam, gdzie świeciłeś to latarką i tam wydawało się, że było takie gęba biała.
No.
No tam był ten murek. Oj, taka fajna lampka, widzowie.
Gdzie?
Tam, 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 takie fajne lampki.
Gdzie? Tam ono.
Ej, jak fajnie. O kuźwa.
Co tam jest? Ty ofy i... To fiu! To fiu! No zobacz, to fiu. Jak ktoś tu idzie, patrz. No to fiu. Patrz. To fiu. No to fiu.
Ej, tak średnio widzę.
To fiu. No to fiu.
Tofi! Tofi!
Fiu.
Tofi!
Albo to fiu.
Widzowie, tam było Tofi. 8 minut, za 2 minuty to musimy ten film kończyć.
Kurwa, fiu.
A jeszcze sobie trochę pobiegam, widzowie. Doceniajcie naszą robotę, bo wiecie, jak my tu marzniemy, cholera.
Zim. Nam jest ciepło
W ręce jest tak zimno, że ja muszę drugą ręką ocieplać. Ale w gębę to jeszcze da się wytrzymać.
Mi jest cieplutko w gębę.
Mi też. U, jak to, te dwa lampy mnie jadą. One to mi jak oczy tam to wygląda. Pa te dwa lampy.
To jest ten Siren Head.
Tak, kurde, nie się tego boję.
Boisz tego? Jak to był Siren Head, to on by miał nogi tak?
Nie, tam, <laughs> ciemno. Ej, widzowie, dzisiaj dobijamy 1000 subów.
Tak i...
Wiecie? Już zrobiliśmy.
Ile masz? Ile masz?
Prima Aprilis, widzowie, ale zostawcie na tym Prima Aprilis, bo się tak bardzo chciałem pobawić. Zostawcie dwa subiki. Ej, zostawcie w ogóle 3 subiki, chcę zrobić 15 subów. Jak dobiję 15, to dobijamy 20 i tak sobie będziemy bić rekordy.
O.
Później będziemy wbijać 27, później 40,
Ej, muchomora mam, zjemy sobie duży muchomor.
a później 6. Kuźwa, typie.
Chyba.
Ale wbijać na kanał. Jak się nazywasz? Franek!
Nie, nie, Franek. Francesco, ty M, ty M chyba.
Wpisujcie Francesco Team, są spoko filmiki.
Ty Emos.
Wbijajcie, ale Franek, dodawaj te filmy, okej? Bo tu mało dodajesz.
No, ja nie wiem, co na.
No trzeba też trochę dodawać. Ale Franek mało dodaje. Ale docencie to i musimy już kończyć 10 minut wideo. Do widzenia. A my sobie trochę połazimy i jutro na... Dzisiaj chyba jak będę w domu, to dam wam kolejny filmik i opowiem, co spotkaliśmy po końcu tego filmiku. To więc pa!